W Sądzie Najwyższym zebrał się Trybunał Stanu i jeden wielki cyrk z tego powstał, ponieważ sędzia przewodniczący, który został wybrany nomen omen przez Prawo i Sprawiedliwość, a pamiętajmy, że Prawo i Sprawiedliwość akurat szczęścia do sędziów nie ma. Przykłady: Krystyna Pawłowicz, pan Święczkowski czy pan Piotrowicz w Trybunale Konstytucyjnym to są wybitne <laughs> jednostki po prostu polskiego prawa, ale to pokazało, jak pan, który chciał wyłączyć wszystkich sędziów Trybunału Stanu z tego postępowania, nie panował nad emocjami, nie był w stanie merytorycznie odpowiadać innym sędziom, dlaczego nie zezwolił im na wstęp w ogóle do tego budynku. Uniósł się emocjami, odwołał, wyszedł, krzyczał do cholery i tak dalej, macie się uspokoić, a wychodząc jeszcze popchnął jednego sędziego krzesłem, który prawie upadł. No co to ma być? Zresztą sami to zobaczcie i ocencie, jak byliśmy blisko dyktatury, gdyby Prawo i Sprawiedliwość rządziło dalej w Polsce i oni właśnie tak rozumieją prawo, czyli albo rozumiesz prawo tak jak my, albo spadaj z krzesła i zamilcz, nie zostaniesz w ogóle wpuszczony do jakiejkolwiek debaty publicznej. Dlatego cieszmy się, że 15 października nie oddaliśmy Prawu i Sprawiedliwości pełni władzy. A teraz zobaczmy, jak fatalnie wyglądało to postępowanie sędziego.
Oddalam,
Przed chwilą przegłosowaliśmy wniosek o zmianę przewodniczącego.
zadecyduję, że nie rozszerzamy tego. Koniec, będziemy procedować dalej.
W związku z tym na podstawie artykułu 373 Kodeksu Karnego odwołuję się do pełnego składu Izby w przedmiocie rozgłoszenia wniosku.
Doprowadziliście do tego, doprowadziliście do awantury. To, że wam zależy, żeby publicznie była awantura. Tak jak likwidujecie praworządność.
Szanowni Państwo, jeżeli można jeszcze, ja Państwu przytoczę.
Panie sędzio przewodniczący, przypomnę dwie rzeczy.
Wniosek o uchylenie zarządzenia w trybie artykułu 373.
Zarządzam przerwę, proszę zdjąć togi i tam siąść. Zarządzam przerwę do uspokojenia. Nie, no to jest, nie można tak wywoływać. To jest wizja praworządności przez naszych kolegów naprawianej w III Rzeczypospolitej, proszę.